Siemanko, z tej strony jakto i dzisiaj zajmiemy się według mnie najciekawszym bossem, bo nie jest on jako jedyny do bicia, a do odleczenia, Valithria Dreamwalker, tak zwana w Polsce śpiąca. Zapraszam. Powinienem nazywać się sklep warzywny, bo zwarzywiłem i usunąłem sobie wszystkie materiały, dlatego muszę znowu posiłkować się cudzym. Link w, linki będzie, będą w opisie. Jak widzicie, Valithria sobie leży na samym środku, jest męczona przez Risen Archmage'ów, którzy mają trzy zdolności. Mają takie sprężyny, które nas wypychają w górę, mają też takie fioletowe plamy, które wysysają manę i Frostbolta, który zamrażają bardzo dużą część rajdu, więc przerywamy tego Frostbolta, używa, uważamy na te sprężyny, no i nie biegamy po plamach. Eee, sala dzieli się na, na dwie strony, prawą i lewą, po dwie bramki. Na dwudziestce piątce dwie bramki będą otwarte, na dziesiątce tylko jedna. Po, po każdej stronie oczywiście. Tutaj wybiegł właśnie Blazing Skeleton, jego zabijamy jako pierwszego zawsze w kolejności, bo on stanie w miejscu i będzie naparzał do nas A O E. Teraz healerzy pojawiali, pojawiły się portale, healerzy je zajmują i tylko jak będzie możliwość wskakują do środka. I mamy właśnie środek. Latają po orbach, zbierając staki, które zwiększają damage oraz healing, co jest bardzo ważne na tym bossie, żeby tutaj healing był zwiększony, żeby jak najszybciej odleczyć tego bossa. Najlepiej latać tak jak tutaj oni to robią w grupce, wtedy wszyscy razem zbierają staki, a, bo te orby się nie odnawiają na jedno wejście. Jak widzimy, jest też Blistering Zombie, który, którego z kolei R D P S powinni zabijać ze względu na to, że przy śmierci on wybucha i zadaje duży damage. Jednak on jest przedostatni do bicia. Drugą o, najważniejszą postacią, czy no raczej trashem, jest do zabijania supresor. Tutaj kolejny raz lecą, znowu zbiegają się w jedną grupę i razem zbierają staki. Najważniejszym drugą, drugim adem do bicia jest supresor. On przeszkadza w leczeniu, tak więc jak najszybciej je zbiegamy. <clears throat> Na, na ogół raid się, raid się dzieli na grupy i odpowiednia grupa ma lewą stronę, a odpowiednia grupa ma drugą, drugą stronę, czyli na lewo i prawo. Tak jest chyba najłatwiej, tak najłat-, najłatwiejsza taktyka. Raid leader dzieli to według mniej więcej D P S-u. No i tak trzeba sobie radzić. Wiadomo, jak są supresory, to możemy tam przeskoczyć na drugą stronę, żeby szybciej to dobić, bo zaraz będzie taki przykład fajny, że właśnie supresory pojawiły się tylko z lewej strony, no a im szybciej je zbijemy, tym szybciej bossa wyleczymy.
Tak więc pierwsze są do zbijania Blazingi, drugie supresory, a trzecie właśnie Archmage, które na samym początku nam trzymały Valithrię. One też będą się pojawiać. E, tak jak mówiłem, mają trzy umiejętności. Tego Frostbolta staramy się przerywać. Tu widzimy plamę od Archmage'a. E, I ostatnim do zbijania jest Grubas, czyli Abominacja. Mm, tego abom-, tą abomkę łapie tank i je, tę, tą abomkę w sumie zbijamy pod sam koniec, tak przy okazji, jak mamy okazję, że tam nic nie ma do bicia, to wtedy bijemy abomkę. Tu właśnie są te supresory, które zbijamy jak najszybciej. Eee, no i w sumie tyle. No, zaraz poleci pewnie Bell. Eee, będą chcieli odleczyć już Valithrię, eee, bo już mają sporo staków. Wy tego nie widzicie, a mm, ogólnie jakość też jest taka sobie. Trochę śmietnik ma ten e, paladyn. No ale cóż, każdy gra jak lubi. E, już mają osiemnaście staków. E, jestem zaskoczony, że on tu nie ma targetu żadnego na... On leczy. Tak jakby nie bossa. No ale widzimy, jakie ładne daje buły bossowi. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt osiem do leczenia. Boss ma osiemdziesiąt procent od leczenia, więc jeszcze ra-, jednak jeszcze raz wezmą sobie staki i poleci Bell i będą leczyć bossa już do końca. Co ważne, tutaj ważne, żeby te stak, tych staków nie zgubić, więc jak komuś tam, nie wiem, zostało trzy sekundy i, i wleciał właśnie do środka, to pierwsze co robi, musi sobie odnowić te staki. Trudno, nie złapie ich z kimś innym, ważne, żeby nie stracił tych staków. Tu jak widzimy, Bell poleciał i będą leczyć już do samego końca bossa. E, jak widać, ładne tutaj healingi wchodzą po sto dziesięć w krytach. E, tak więc bardzo mocno to jest zwiększone. Tak jak mówiłem, te e, orby też, nie orby, tylko te, te nie wiem jak to nazwać, te, ten gaz w środku zwiększa też damage, więc jak ktoś chce przykombinować, to można taką taktykę zrobić. Sami przyznacie, że dość nietypowy boss, którego no faktycznie trzeba odleczyć i pilnować, żeby te ady go tam nie męczyły zbyt mocno, więc odpowiednia kolejność zabijania tych adów zapewni nam sukces. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do zostawienia subskrypcji oraz dzwoneczka, a także komentarza. Dajcie mi pomysły na następne materiały, bo ja swoje mam, tylko chciałbym wiedzieć, co byście chcieli obejrzeć najpierw. Zostawcie też lajka i trzymajcie się, miłego.